Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. Dzisiaj chcę wam zaprezentować mojego nowego pada, który zakupiłem całkiem niedawno. No i tak właśnie on wygląda. Miałem z nim też bardzo ciekawą historię z tym kontrolerem. Jak w ostatnim czasie byłem w Anglii, zobaczyłem właśnie takiego kontrolera w sklepie, coś typu Hobbit. Jeżeli nie wiecie, o co mi chodzi, po prostu taki sklep z używanymi grami, padami i tak dalej. No i zobaczyłem między innymi właśnie takiego pada sobie za 60 funtów. Niestety on był używany z tego, co gościu mówił. I ostatecznie sobie zamówiłem nowy, bo po prostu zajebiście mi się on spodobał. Jaka jeszcze historia była z tym padem? Na eBayu, to jest angielska strona, zamawiałem dwa razy właśnie takiego pada. Podejrzewam, to było jakieś chyba za niego 30 funtów, to jest jakieś, nie wiem, 150 zł, coś takiego. Dwa razy ten pad mi nie przyszedł, nie wiem dlaczego. Ze względu ponoć, że kurier zgubił paczkę dwa razy. Trochę nie chce mi się wierzyć, żeby dwa razy kurier zgubił paczkę. No ale ostatecznie eBay oddał mi właśnie pieniądze za niego. I w takim przypadku musiałem po prostu zamówić sobie z naszego słynnego Allegro. Ogólnie za pada dałem 260 zł, bo tam jeszcze przesyłkę dałem 12 zł. Ogólnie pad chyba 250 z tego, co pamiętam. No ale właśnie tak sprawa wygląda. Pad jest z koloru pomarańczowo-granatowy, bardzo, bardzo mi się podoba. Rzekomo to jest rok produkcji 2018, tak na necie wyczytałem. Więc no, tak on wygląda. Zajebista sprawa. Niestety wam tutaj nic nie poczytam, bo nie jest w naszym ojczystym języku. Ale właśnie tak on wygląda. Dla mnie bomba. Dawajcie koniecznie komentarze mi w... Dawajcie koniecznie komentarze. Bardzo jestem ciekawy waszej opinii na temat tego kontrolera. Pad jeszcze jest nieotwarty, jak widzicie. Nówka. Fajne, fajne. Nie mogę się doczekać, jak pierwszy raz zagram coś sobie na nim. A więc to by było chyba na tyle w tym temacie. Dzięki, że obejrzałeś ten film i zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Trzymajcie się, na razie, hej!